Witaj na kanale Solverize. Rozwiążemy teraz zadanie trzydzieste czwarte, maturalne. Cyfry setek i jedności liczby trzycyfrowej n są liczbami nieparzystymi. Zapisując cyfry liczby n w odwrotnej kolejności otrzymamy liczbę trzycyfrową k. Uzasadnij, że liczba n minus k jest podzielna przez sto dziewięćdziesiąt osiem. Zróbmy tak, A, B i C to będą cyfry, cyfry liczby n i liczby k. Przy czym oczywiście nie w tej samej kolejności. A to będzie cyfra setek liczby n, B to będzie cyfra dziesiątek, C to będzie cyfra jedności, więc liczbę n, o może tutaj sobie napiszmy, że n to się równa, możemy przedstawić w takiej postaci sto razy A, no bo A to cyfra setek, dodać dziesięć razy B, bo B to cyfra dziesiątek, dodać C. Natomiast tą liczbę trzycyfrową K można zapisać tak, że <clears throat> trzeba po prostu w odwrotnej kolejności wziąć cyfry, czyli C stanie się cyfrą setek, więc będzie sto C, B dalej będzie cyfrą dziesiątek, więc dziesięć B, no a A będzie cyfrą jedności, czyli dodać A. No i tutaj mamy takie zastrzeżenie, że A i C to są liczby nieparzyste. Nie wiadomo nic na temat cyfry dziesiątek, ale akurat to nie jest istotne. Teraz jeżeli weźmiemy tą różnicę n minus k, no to mamy tak, sto a dodać dziesięć b, dodać c i od tego odejmujemy tą liczbę k, czyli odejmujemy sto c, odjąć dziesięć b, odjąć a. No i teraz mamy tutaj po redukcji dziewięćdziesiąt dziewięć a. No i właśnie b się tutaj skasuje, czyli to nie zależy od b, odjąć dziewięćdziesiąt dziewięć c. No możemy sobie wyłączyć dziewięćdziesiąt dziewięć przed nawias, w nawiasie mamy a minus c. I teraz skorzystamy z tego, że liczby a i c są nieparzyste. Otóż, jeżeli odejmiemy od siebie dwie liczby nieparzyste, no to taka różnica będzie liczbą parzystą. Liczba parzysta, bo tutaj sobie napiszmy, bo, bo jest różnicą, jest różnicą, to można tak pisać takie komentarze, żeby wyjaśniać właśnie, żeby udowodnić, uzasadnić bardzo dokładnie liczb nieparzystych. Różnica liczb nieparzystych na pewno będzie liczbą parzystą. I teraz tak, skoro a minus c będzie liczbą parzystą, no to jaki jest wzór na liczbę parzystą? No na przykład dwa m, gdzie m to jest liczba całkowita, prawda? Czyli yy, liczba parzysta to wielokrotność dwójki, dwa razy jakieś m, m całkowite. No i teraz jak pomnożymy, to mamy sto dziewięćdziesiąt osiem m, gdzie pamiętamy, że m jest liczbą całkowitą, no a to jest już liczba podzielna przez sto dziewięćdziesiąt osiem, no właśnie dlatego, że m jest liczbą całkowitą.